Słuchając podczas liturgii fragmentu Ewangelii przewidzianego na, na dziś, widzimy Jezusa, który jest pełen gniewu, który wypędza handlujących ze świątyni, który przeklina nieowocujące drzewo. W ten sposób też objawia się Jego miłość, za pomocą jego gniewu, który. Jest pomocny, by przebić się przez skostnienia, przez utarte schematy, przez które człowiek dobra przejściowe uczynił cel, docelowymi. Świątynia, ryty, rzeczy na ofiarę miały pomóc człowiekowi spotkać się z Bogiem. Natomiast z czasem człowiek właśnie rzeczy uczynił celem. Miejsce modlitwy stało się miejscem schronienia dla nieprawości, dla jakiejś, jakiegoś wynaturzenia, spotkania z Bogiem. Ten gniew, który Jezus dzisiaj okazuje jest po to, żeby zburzyć mury odgradzające człowieka od Boga, by ten w końcu mógł się z Nim spotkać, a nie czcił swoich Przyzwyczajeń, swoich korzyści, ostatecznie siebie samego. Prośmy Boga, by odświeżał naszą pamięć, co jest naszym ostatecznym celem, co usensownia, co jest ostateczną motywacją każdego naszego działania, także religijnego.